Jaka jest normalna ludzka reakcja na kłamstwo, na ściemę? Jeżeli w rozmowie z kimś, z kimkolwiek, z rodziną, z przyjacielem, z przyjaciółką, słyszysz z jej ust bzdurę kompletną, bzdurę taką, że aż razi w oczy, to w 90 paru procentach, tak mi się wydaje, mówisz temu komuś: ej, coś tu nie gra, albo weź, nie wal ściem, albo czy ty masz mnie za idiotę? To jest normalna ludzka reakcja na kłamstwo. Dlatego nie mogę skumać tego fenomenu, kiedy Donald Tusk w żywe oczy kłamał i było to widać, że kłamie, bo naprawdę nie wiem kto i z jakim poziomem inteligencji musiałby nie zauważyć tego, że to jest kłamstwo. To paliwo po 5,19, czy to uroczyste unieważnienie referendum i powiedzenie, że nie idźcie, tu i tak nikogo nie wpuścimy. A jeżeli trzeba będzie, to zapłacimy za nich. Albo że będą podwyżki dla wszystkich, dla tych grup społecznych, które obiecał, że będą podwyżki, że pieniążki na to są. I nagle nie ma nic. Nic z tego, co obiecał. To tak jak mówię, normalny człowiek powinien powiedzieć: halo, zaraz, zaraz. Powiedziałeś to i tamto. I tu dochodzimy do tego fenomenu, bo aktualnie nie wiem, czy to jest połowa Polaków, czy nie, dawno nie śledziłem badań opinii publicznych, ale bynajmniej dużo ludzi. No strasznie gościa broni. Idzie w zaparte. No dobra, okłamał, bo musiał okłamać, bo to są wybory, więc musiał nas okłamać. To skoro, moi drodzy, jesteście tak świadomi tego, że podczas wyborów wasz przywódca po prostu łże i kłamie, to po co w ogóle ta cała maskarada? Po co ten publiczny cyrk? Po prostu niech gość wyjdzie, powie: dobra, w przyszłych wyborach też startujemy, no to głosujcie na nas, będzie tak jak zawsze. Mniej stracą pieniędzy na kampanię wyborczą. Wy nie będziecie musieli biegać po ulicach z serduszkami przypiętymi do piersi. Cytując klasyka, po co ci to? Bo skoro i tak lubicie być robieni w balona, chociaż troszeczkę się wam dziwię, bo był już gość, który nic nie dawał, a i tak cieszył się dużym poparciem publicznym.
Kononowicz. Kojarzycie kandydata na prezydenta parę lat temu. Powiedział otwarcie, szczerze, nie będzie niczego. Dosłownie jak Donald. Bo za jego rządów też nie ma niczego. To znaczy się jest dla niego, ale dla nas nie ma niczego. Nie wiem, może rodzina z Kononowiczem, skoro te same przekonania. Pewne podobieństwa widzę. Przynajmniej z charakteru. Więc tak więc, żeby i ażeby, wymyśliłem to sobie z rana i myślę, że nie głupie. A bynajmniej szczere. Tak, ciąg dalszy poprzedniego wywodu. Tak jadąc do pracy sobie teraz wymyśliłem. Skoro Polacy tak bardzo lubią kłamców obstawiać na różnych stanowiskach w rządzie i jeszcze cieszą się dużym poparciem, to może w przyszłych wyborach prezydenckich wystartuję ja. Od razu wam powiem, będę pierwszym szczerym politykiem. Powiem wam, że zrobię to tylko dla siebie, żeby mieć dobrze. Żeby mieć dobry cash, za mało roboty. Nic wam nie dam, albo inaczej, no obiecuję wam cudów na kiju. Praca dla wszystkich, minimalna krajowa 5000, dla bezrobotnych 3000, dla alkoholików 3,5 tysiąca. A socjalny będzie tak duży, że nie polskie morze, bo po co polskie morze? Turcja, Grecja, na to będzie was stać. Tydzień pracy trzydniowy. A i trochę jeszcze rodzinę poobstawiam na stanowiskach, bo niech też mają dobrze, dlaczego by nie. No i pójdę w układ, przepraszam, z Unią Europejską. Rozsprzedam jeszcze to, co zostało, to, co zostanie po rozsprzedaniu przez Donalda Tuska. Rozsprzedam resztę Niemcom. Dorobię się. Ale będziecie mieć jak w bajce. No, dobry pomysł. No to kampania rozpoczęta.